Witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będzie to odcinek, a mianowicie ogłoszenia konkursu ogłoszenie konkursu ładnych stylizacji i to będzie takie coś tam, gdzie będzie pisane, kogo przyjęli. Zapraszam do oglądania. Uhu. Dzisiaj się dowiem, czy przyszłam. Mam taką dużą nadzieję, że przyszłam. Tylko nie wiem, czy przejdą mi te włosy, które zostały sfarbowane przez fryzjera. Ech, w tym tylko jest problem. Ale no, skończę pisać pracę domową i zerknę na telefon. W sumie to zanim dokończę pisać to wypracowanie, to się przebiorę w coś wygodniejszego niż tą obcisłą sukienkę. Idealnie. Tylko to trzeba zanieść tam. Kroksy do tego, no. Nie ma nic lepszego. A to daję do moich ulubionych ubranek. Niech będzie tu, tam gdzie ta kamera. Dobra, ciekawe. Może już wysłali wyniki, bo od 9 do 22 powinny przychodzić wyniki konkursów. Już 10, a do mnie nadal nie przyszli. W konkursie będzie około 15-30 osób, a przyjmą tylko 3. Więc jestem naprawdę ciekawa, co jak będzie. Wiem, zamiast piżamy tutaj kłaść, położę ją tu i przygotuję to, co ja ubiorę. Tego nie. O wow, tutaj jest bardzo ładne. Dam do możliwych. To też możliwe, że ubiorę. To nie za krótkie. Oni tam nie pozwalają, by były motywy dziecięce. O nie, w krótkich spodenkach tam latać nie będę. Tego też nie. Też nie. O nie, gdzie jest moje eleganckie?
O, dokładnie. Tu. Jeden, drugi, trzeci. Mam. I przetestuję i widzowie, będziecie pisać w komentarzu, które ubranie niech ubierze na konkurs. Strój numer 1, strój numer 2 i strój numer 3. Mi chyba się najbardziej ten podoba, ale wypiszcie w komentarzu, który według Was jest najlepszy i no, wywiesi tu na przygotowanie do konkursu, jeśli w ogóle ją przyjmą. A dalej tak, z zadaniem domowym. Gdzie ja mam ten długopis? O, pięknie. O co tu chodzi? Chyba muszę coś przeczytać z książki, bo nic nie rozumiem. Kolejne pytanie. Nie mam zielonego pojęcia, jak dokończyć. Godzinę później. No dobrze, skończyłam pracę i sprawdzamy, czy przyszły już wyniki konkursu. Nadal. No dobra, jest jeszcze trochę czasu. Zjadę na dół i sprawdzimy później, jak zjem obiad. Dobra, odłożyłem już. No dobra, to ja skończę gotować spaghetti i już idziemy. Gdzie wy się wybieracie? No wiesz, trzeba na USG, na kontrolę. Naprawdę? A mogę z wami? Tak, możesz, pod warunkiem, że nie będziesz mnie jęczyć Aleksandrowi, że będzie ci nudno. Nie wiadomo, jak długo to będzie trwało. No dobra. Wy nawet ubrani nie jesteście. A ty chodzisz sobie po domu w kroksach. Wiadomo, że tak można, ale do szpitala tak nie pojedziesz. Później jak zjesz obiad, no to zmień ubranie. No to ja przygotuję już talerze. No świetnie. Aleksander, a ty roznieś kubki. Mhm. Tak jest. W sumie, jak ci się już nalało, to ja bym chętnie zjadła taki soczek. Zjadła. <laughs> Wypiła. Taki soczek. No dobra. To położę ci na miejsce. Ja też wypiję. No dobra, to ja też poproszę.
Świetnie. Podawaj już pierwszy talerz. Pierwszy talerz to ty sama wzięłaś. Ojej, no tak. To weź drugi. Mhm. Dobra. Tu. Drugi talerz poproszę, bierz już trzeci. Porcja gotowa. I o, resztki będą dla ciebie, ok? No dobra, mama. To możemy siadać. No dobrze, zjem i już jedziemy tam. Dziecko, nie śpiesz się tak. A czemu mam się nie śpieszyć? Przecież jedziemy do szpitala, na ten jakieś sprawdzenie, coś tam, coś tam. A, bo nie trzeba się śpieszyć. Wiesz, my swoją drogą możemy też pojechać sami, ale ja chcę z wami. No dobra, dobra, dobra. Do zmywarki wszystko. Ostatni pakiet. I włączamy. To idziemy się przebrać i ty też idziesz się przebrać i jedziemy. Najpierw idziemy na drugie piętro, później na trzecie git. To my idziemy się przebrać. Okej, mogłam się w sumie z tego dresu nie przebierać. No to ja się w to ubiorę. I idę. Okej, jesteśmy gotowi, to ubieramy kurtki, no ciuchy i idziemy. No, idziemy. Dobra, idziemy, mamo, szybko. Nie szybko, skarbie, po prostu umówiliśmy się na 11:00. I tak ma być. No dobra. My w sprawie... Nazwisko? Nie skończyłam mówić. Nazwisko. No dobrze, Dąbrowcy. No dobrze. No. Oczywiście drugie piętro. Mhm, dziękuję. Mama, dziwny ten koleś był. Ech, dziwny, dziwny. To prawda. No dobra, to tam w bok jest sala, a wy tu czekajcie. Okej. Idziemy. Puk, puk. Ach, nie wchodzić jeszcze, ktoś jest w sali. Och, przepraszam.
Kończymy sprawdzanie. Tylko tak troszeczkę jeszcze przejedziemy. Proszę, będzie miała pani zdrowych bliźniaków. O, dziękuję, ale fajnie. Teraz niech pani wchodzi. Przepraszam, przepraszam. Wchodzi się tylko na zawołanie. <laughs> Dobrze, rozumiem. Najpierw niech pani pokaże, co pani tam ma w tej torbie. Jakąś bombę atomową? No dobrze, czysty. Niech pani usiądzie. Sprawdzamy. No dobrze, jest już koniec. Tak szybko? Tak, tak szybko. Niech pani poczeka w poczekalni na wyniki i sprawdzimy, czy będzie zdrowe dziecko. No dobrze. Co tak szybko? No jeszcze na wyniki trzeba czekać. Aha. To usiądź, mamo, ja przesunę sobie krzesło dla inwalidów. Ludzi na wózku inwalidzkim. Och, wiem, wiem. Godzinę później. Mamo, co tak długo to trwa? Dasz mi twój telefon, bo mi się nudzi. No dobrze, dobrze. Widzowie, no jakby co nie było tego, że wyrzuciłam telefon, później wrócę po niego. <laughs> No ktoś dzwoni, mamo. A już mam iść na salę po prostu. No wreszcie i mogę usiąść na tym wygodniejszym. Niech pani usiądzie. I tak. Tutaj zdjęcia. No a więc tutaj są wyniki i no do widzenia. Ech, dziwny jest ten pan. Chyba będę chciała, żeby inna pani mnie przyjmowała. No dobra, idziemy. Jak? No jest pozytywne wszystko. No dobra, jesteśmy i ściągamy kurtki. No wiem, mamo, wiem, co robię. No dobrze, to jemy obiad. Obiad już jedliśmy przed wyjazdem tam. O, gotowe są naczynia.
Pięknie przyniosłeś to wszystko, to idź, my coś ugotujemy. Co mamy? No i jak to co? No coś pieczemy. Aha, no dobra. Nawet jak się nie zgodziłam, to niech ci będzie. Nie mogę się doczekać. Dobra, mamy wszystkie składniki i teraz bierzemy miskę, albo najlepiej mikser i tak, wlewamy mleka trochę. Co teraz? Bitą śmietanę odłożę, bo bitą śmietanę później tam będzie. Cukier. Wsypujemy wszystko i mieszamy. No dobra, skończone. Teraz dodaj dżemu całą, najlepiej cały dżem. I jak dodałaś cały dżem, no to teraz wyciągamy ciasto. No dobra, mamy tu ciasto i pieczemy w piekarniku i później ozdobimy. Godzinę później. Co tak pięknie tutaj pachnie? No już babeczki są gotowe. Właśnie czuję. Poproszę jedną. Ech, wiedziałam, że tak będzie. Troszkę spalona, ale to nic. Nic, nic, że spalona. I tak najlepsze, jedna babeczka zostanie. Mogę, mama, na jutro do szkoły? Tak, tak, możesz. Bardzo dobra ta babeczka. Masz rację. Przepyszna. Okej, to ja idę na górę. Pa. No dobra. Nie ma jeszcze wyniku. No dobra, jakoś to przeżyję. Już jest 19. Jakoś dam radę. Już bierzemy, wsadzę do windy. Dzisiaj będę robić kąpiel z kulami. Tutaj maskę na włosy. To... Dzisiaj będzie przyjemna kąpiel. To jest pewne. 100-procentowo. Nie, galaretki do kąpieli nie biorę. No dobra, schodzę już na dół. No dobrze. Ubieramy to, wsadzamy tu.
Bierzemy kulę do kąpieli, nakładamy maskę na twarz, maskę na włosy i już. To później ubieramy i za chwilę powinna się ta kula rozpienić. No i tak ma być. Tu na skórę, dobra. Szamponu na włosy nie będę używać, bo mam maskę. O, skończyła się kula. No trudno. Okej. A więc tak. Tu tak. Jest git. Okej. Tu tak. Okej, o wiele lepiej. Już jestem gotowa do spania. Tylko sprawdzę jeszcze ten, bo za godzinę 22. Powinni już mi przysłać ten. Chyba się nie dostałam. Idę spać. Może przemyślę to w śnie. W śnie. Matko jedyna, jaki to był straszny sen. Nie, z Peterem z mojej szkoły, nie. Za nie świecie.
Co z tym telefonem? Tak, dzień dobry. Próbujemy się do pani dodzwonić już od pół godziny. Przyjęto pani do konkursu. Już myślałam, że się nie dostałam. Dziękuję. No tak, do widzenia. Ale jestem szczęśliwa, nie będę budzić co prawda mamy. Jutro jej o tym opowiem. Teraz pytanie do was, widzowie. Czy sen Nicol ma się stać może rzeczywistością? Zapraszam was do innych odcinków na moim kanale i bajo!